Dalkia Energy Days, największa konferencja w kraju. Cieszę się, że możemy się dzielić naszym doświadczeniem w sektorze ciepłownictwa, a przede wszystkim efektywności i w przemyśle, i w ciepłownictwie. Zapraszam.
Jesteśmy dzisiaj na Energy Days w Katowicach. Rozmawialiśmy na temat tego, w jaki sposób przedsiębiorstwa, jak i ciepłownictwo, jak i w ogóle branża energetyczna zamierzają się zmierzyć z tym niezmiernie trudnym tematem i o tym, co Dalkia może zrobić, żeby pomóc w tego rodzaju przedsięwzięciach zarówno w przemyśle, jak i w ciepłownictwie.
Poruszaliśmy tematy związane przede wszystkim z kontraktami ESCO, temat optymalizacji parametrowej, czyli zweryfikowania stref klimatycznych, które są archaiczne, zweryfikowania standardów temperaturowych w instalacjach wewnętrznych w istniejących budynkach, co by wygenerowało w sposób bezinwestycyjny duże oszczędności.